Günaydın ze słonecznego Kemer. Znajdujemy się właśnie na Rivierze Tureckiej w hotelu AKKA Alinda, o którym dzisiaj opowiem Wam nieco więcej. Strefa, od której zaczniemy nasz spacer, jest to strefa aquaparku. Jak widzicie za mną znajduje się aquapark, który posiada trzy duże zjeżdżalnie oraz jedną zjeżdżalnię typu butterfly. Dla młodszych dzieci przewidziano tutaj także brodzik, a także miniklub, który znajduje się po mojej lewej stronie. W miniklubie dzieci mogą skorzystać z zajęć plastycznych, mogą poćwiczyć poranną jogę pod okiem animatorów, a także udać się na popołudnie filmowe ze swoimi ulubionymi bajkami. To miejsce zostało tak zaprojektowane, aby rodziny mogły spędzić tutaj naprawdę sporą część dnia. Dlatego właśnie po mojej prawej stronie znajduje się snack bar z ciepłymi przekąskami, a zaraz obok niego bar, w którym napijecie się swoich ulubionych napojów. Zbliżamy się właśnie do budynku głównego. W budynku głównym znajdują się pokoje, ale nie jest to jedyne miejsce, w którym możecie zostać zakwaterowani. Hotel AKKA Alinda ma także trzy budynki poboczne, które są połączone wewnętrznym przejściem z budynkiem głównym. Jeśli chodzi o pokoje hotelowe, znajdziecie w nich minibar, który jest uzupełniany codziennie zarówno przekąskami, jak i napojami bezalkoholowymi oraz tymi niskoprocentowymi. W pokojach znajduje się także zestaw do parzenia kawy i herbaty, a na powracających gości czeka wino oraz owoce. Znajdujemy się właśnie w budynku głównym. Tutaj po mojej prawej stronie znajdziemy recepcję. A jeśli skierujemy się niżej, za stolikiem powitalnym i zejdziemy piętro niżej, znajdziemy się w hotelowym spa, w którym możecie skorzystać z hamamu oraz sauny, a za dodatkową opłatą także wybrać się na masaż. Tam też mamy salę do ćwiczeń, jest ona przeznaczona dla osób powyżej 15 roku życia oraz mamy kryty basen, który jest basenem podgrzewanym, a zaraz obok basenu jacuzzi.
Kolejnym wartym odwiedzenia punktem w budynku głównym jest lobby bar. Tutaj skosztujecie kolorowych drinków przygotowanych na bazie alkoholi lokalnych oraz alkoholi importowanych. Przechodzimy teraz na drugą stronę hotelu. Tutaj widzimy już sklepiki hotelowe. Kupicie w nich wszystko, czego potrzebujecie na wakacje. Tutaj zaopatrzycie się także w pampersy oraz mokre chusteczki dla małych dzieci. A za mną widać już ogródek restauracji głównej. W restauracji głównej spróbujecie śniadań, obiadów oraz kolacji. A po większym posiłku polecam udać się do miejsca, które znajduje się naprzeciwko mnie, czyli Cafe Preto, kawiarni hotelu AKKA Alinda, kawiarni, w której bariści hoteli AKKA, sieci AKKA przygotowują swoje ulubione kawy. No i dochodzimy do serca hotelu, czyli do basenu głównego. W hotelu AKKA Alinda mamy jeden basen główny, jednak jest on podzielony na trzy części, które są zróżnicowane, jeśli chodzi o wysokość wody. W basenie mamy takie animacje jak water polo czy fitness w wodzie. W hotelu odbywa się wiele animacji, część z nich ma miejsce po mojej prawej stronie. Tam znajduje się strefa ćwiczeń na macie i tam pod okiem instruktora możecie poćwiczyć jogę, zumbę czy pilates.
A jeśli interesują Was nieco bardziej ruchowe ćwiczenia, ćwiczenia na otwartej przestrzeni, polecam zagrać tutaj w siatkówkę plażową lub wybrać się na grupową przejażdżkę rowerową. Miejsce, które jest za mną, jest to amfiteatr, scena, na której odbywają się animacje wieczorne dla dorosłych, a poprzedza je mini disco dla dzieci. Jeśli chodzi o animacje wieczorne, wczoraj miałam okazję uczestniczyć w wieczorze tureckim i mogę Wam powiedzieć, że wydarzenie było naprawdę imponujące. Animacje trwają do godziny 23, ale po tym czasie dalej możecie się bawić po mojej lewej stronie w strefie Live Music, która odbywa się tutaj codziennie po animacjach wieczornych i trwa około godzinę. Co jeśli to nie jest dla Was wystarczająco? Mogę Wam powiedzieć, że w hotelu możecie bawić się aż do 2 rano, ponieważ od północy do 2 właśnie trwa dyskoteka w nightclubie. Na dole znajduje się wspomniany przeze mnie nightclub, natomiast powyżej mnie mamy Cafe Turk, czyli miejsce, w którym napijecie się tradycyjnej kawy po turecku lub tradycyjnej herbaty zwanej czaj. Tutaj także po mojej lewej stronie widać strefę sportów wodnych. Za dodatkową opłatą możecie między innymi wypożyczyć skuter wodny lub skorzystać z nart wodnych. Dochodzimy już do plaży. Jak widzicie, plaża znajduje się bezpośrednio przy hotelu i jest to plaża żwirowa. Tutaj dla tych, którzy wolą wypoczywać w cieniu, przewidziano takie właśnie duże parasole, natomiast ci, którzy wolą wygrzewać się w słońcu, proponuję podejść nieco bliżej morza. Tam przygotowane są leżaki właśnie bez takiej osłony. Plaża podzielona jest na dwie części, na strefę dla osób palących oraz na strefę dla osób niepalących. W strefie dla osób niepalących znajduje się także wydzielona część piaskownicy, w której dzieci mogą bawić się podczas plażowania rodziców.
Tutaj przejdźmy teraz na lewą stronę. Mamy tutaj cukiernię hotelową oraz lodziarnię. W tym miejscu możecie wybrać swoje ulubione lody i schłodzić się podczas wypoczynku. Nad cukiernią oraz lodziarnią także znajduje się strefa gastronomiczna. Tam znajdziemy snack bar à la carte. W trakcie dnia to miejsce pełni właśnie taką funkcję. Natomiast wieczorami mamy tutaj rybną restaurację à la carte. W hotelu AKKA Alinda mamy dwie restauracje à la carte. Druga z nich znajduje się w budynku głównym i jest to restauracja międzynarodowa. Kolację w restauracjach à la carte zjecie za opłatą 10 euro od osoby. Ostatnim punktem naszego spaceru jest znajdujący się za mną bar przy basenie. Jest to pool bar, czyli czwarty bar w hotelu AKKA Alinda. Tutaj także napijecie się swoich ulubionych drinków przygotowanych na bazie alkoholi lokalnych lub alkoholi importowanych. Mam nadzieję, że podobał Wam się spacer po hotelu AKKA Alinda. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie do tego miejsca, koniecznie zadajcie je w komentarzach i nie zapomnijcie zaobserwować naszego profilu, aby nie przegapić kolejnych wakacyjnych inspiracji. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia!